Witajcie, moi drodzy. Witam Was po krótkiej przerwie od nagrań. Mam na sercu taki temat, który będzie rozdzielony na kilka odcinków, ponieważ ten temat jest bardzo szeroki i on ma wiele różnych aspektów, które musimy sobie omówić. W związku z tym, żeby nie przedłużyć jednego odcinka, chciałabym z Wami omówić po kolei pewne różne zagadnienia dotyczące tego tematu. A temat tyczy się okultyzmu i jak okultyzm wpływa na nasze życie. Standardowo, kochani, pochylmy głowy, oddajmy chwałę Bogu na początku. Ojcze Wszechmogący, przychodzimy do Ciebie, oddając Tobie chwałę i cześć, ponieważ Ty jesteś naszym Bogiem. Ty przyszedłeś na ziemię, Jezu Chryste, aby dać nam życie wieczne i przyjmujemy Twoją ofiarę. Dziękujemy Tobie za to, że Ty przyszedłeś do nas, Boże, w ciele jako Jezus Chrystus. Prosimy Cię, otwórz nasze oczy, przygotuj nasze serca, abyśmy usłyszeli to, co Ty sam chcesz nam przekazać. Ochraniaj nas i prowadź i błogosław. Przez Twoje imię, Jezu Chryste, modlimy się do Ciebie. Amen. Kochani, okultyzm, jak wiemy, to są różne rodzaje wróżby, symbole, rytuały i często jest to bardzo oczywiste dla nas, ponieważ wiemy na przykład, że coś takiego jak wróżbiarstwo czy wywoływanie duchów należy do tej sfery okultystycznej. Natomiast nie zawsze jesteśmy świadomi innych, bardzo drobnych, takich i bardzo takich, bym powiedziała, dwuznacznych przykładów, które również są okultystyczne, a czasami wydają nam się niewinne. I możemy bardzo przez nie popaść w pułapkę właśnie tego okultyzmu. I kochani, przede wszystkim, jak Bóg zapatruje się na okultyzm, czyli jak Bóg zapatruje się na to, że my, chrześcijanie, wierzący w Jezusa Chrystusa, przyznający Jemu chwałę i cześć, oddającemu Mu chwałę i cześć jako Bogu naszemu, przyjmujący Jego ofiarę, zmartwychwstanie i dar życia wiecznego.
Jeżeli my tak uważamy i tak w sercu wierzymy, to gdzie jest miejsce na ten okultyzm? Gdzie jest ta linia, która oddziela nas od innych wszystkich czynności, które mają styczność z okultyzmem? I chciałabym Wam przeczytać jeden werset dzisiaj i omówimy sobie ten temat dosyć krótko i zwięźle, więc jesteśmy w Księdze Wyjścia, kochani. Ja jestem w Biblii Tysiąclecia. Przepraszam, nie Księga Wyjścia, Księga Kapłańska, moi kochani. To jest Księga Kapłańska, rozdział 19. Księga Kapłańska, rozdział 19 i lecimy sobie niżej troszeczkę tego rozdziału, aby dojść do wersetu 31, gdzie bardzo wyraźnie Pan Bóg do nas mówi na temat okultyzmu. A zatem rozdział 19, werset 31. Nie będziecie się zwracać do wywołujących duchy, ani do wróżbitów. Nie będziecie zasięgać ich rady, aby nie splugawić się przez nich. Ja jestem Pan Bóg wasz. Zobacz, jak bardzo łatwo w tych czasach nam zasięgać porady ludzi, którzy tak naprawdę kompletnie nie mają pojęcia, co przyniesie przyszłość albo co ciebie czeka. Ty myślisz, że idąc do wróżki albo że przeczytasz horoskop i dowiesz się coś na temat swojej przyszłości. Po pierwsze, splugawiasz się tą czynnością, a zatem oddzielasz się od Boga, bo Bóg nienawidzi plugastwa. Więc jeżeli ty się splugawiasz, to jednocześnie powodujesz tym barierę między tobą a Bogiem. A oddzielając się od Boga, wiesz co robisz? Dajesz przystęp szatanowi. Zapraszasz szatana do siebie. Im bardziej dalej, dalej od Boga uciekasz, robiąc rzeczy, które cię oddzielają od Boga, tym bardziej ty dajesz się wpływać szatanowi na twoje życie. No więc tak, załóżmy, jesteś ciekawy, ciekawa. Tak myślę, że ten temat bardziej dotyczy dzisiaj kobiet, ale oczywiście nie chcę tutaj dyskryminować nikogo, bo każdy z nas może mieć tą pokusę, aby udać się gdzieś tam do tarocistki, jakiejś wróżbistki, nawet głupi horoskop przeczytać w gazecie. I zobacz, ty już tą czynnością się splugawiasz.
Ponieważ Pan Bóg tego nienawidzi, ponieważ tylko i wyłącznie Pan Bóg zna naszą przyszłość. I On jest władcą naszego życia. On to życie nam dał po to, abyśmy my mieli z Nim relację i oddawali Jemu chwałę naszym życiem poprzez rozwijanie naszych talentów, czynienia tego, do czego nas powołał i służenia Jemu, czyli wielbienia Jego imienia i kochania swoich bliźnich, świadczenia o Nim, mówienia o tym, dlaczego jesteśmy chrześcijanami, dlaczego mamy pewność zbawienia, dlaczego mamy tą nadzieję i nasze talenty rozwijamy po to, aby służyć ludziom, ale przede wszystkim, żeby oddawać chwałę Bogu. Ale jeżeli ty okazujesz zwątpienie, brak wiary w Boga, w to, co On dla ciebie przygotował, w to, że On wie lepiej. Jeżeli ty myślisz, że jakaś pani, która rozłoży karty, zapali świeczkę, zna twoją przyszłość lepiej niż twój Stwórca, który cię stworzył, to sorry, ale tutaj coś jest nie tak, ponieważ jak taka pani może znać twoją przyszłość lepiej, aniżeli Bóg, który cię stworzył już zanim się urodziłaś, miał zaplanowane twoje przyjście na ziemię. Słuchajcie, nie rzucajcie daru, który wam Bóg dał, daru życia, daru pewnego powołania i pewnej misji, którą tutaj mamy na ziemi wykonać. Nie rzucajcie w błoto. Wiecie, wiele ludzi tak robi i zobaczcie, ci ludzie, którzy tak czynią, kończą bardzo źle. Kończą w utrapieniu, w smutku, w zagładzie. Ale wy, którzy tego słuchacie, macie szansę. Macie szansę wybrać inaczej. I wiecie, ja też sama jestem winna tego grzechu, że kiedyś tam mogłam pójść do wróżki, albo kiedyś tam przeczytałam jakiś horoskop. Ale wiecie co, ja od dłuższego czasu, po pierwsze już oczywiście przestałam to robić, aczkolwiek dalej czasami mam taką pokusę. Natomiast modlę się, żeby Bóg dał mi wstręt do tego, do czego On czuje wstręt. Tak się módlcie. Módlcie, jeżeli macie pokusę, żeby chodzić do wróżek, żeby ktoś wam stawiał tarota, żeby ktoś wam przepowiadał przyszłość tam z ręki, czy z fusów, czy wiecie, czy nawet w tych gazetach, jak są te horoskopy. Obojętnie. To módlcie się przede wszystkim o to, aby Pan Bóg dał wam wstręt do tego, co jest okultystyczne.
Do tego, co nie pochodzi od Niego, co jest demoniczne. I Pan Bóg wam da wstręt do tego i będziecie umieli rozróżniać od razu. Będziecie widzieli, czuli wstręt. Będziecie po prostu czuli wstręt. Ja teraz czuję wstręt. Słuchajcie, ja się modlę o to i ja czuję wstręt. Normalnie mnie odrzuca. A wręcz mdli, jak widzę jakieś takie ohydne, wróżbiarskie tematy. I to jest dzięki temu, że się o to modlę. Wy możecie sobie to wymodlić. Módlcie się o to. Przecież mówiłam wam wiele razy. Modlitwa do Pana Boga cały czas. Rozmawiajcie z Nim. Rozmawiajcie z Panem Bogiem. Módlcie się o to, co potrzebujecie. A potrzebujecie właśnie ochrony przed tym okultystycznym zachowaniem, przed tymi pokusami. I kochani, jeżeli idziecie do takiej pani, która wam powróży z tarota, to zobaczcie, jak bardzo ranicie Boga, bo bardziej ufacie tej kobiecie, która po pierwsze was kompletnie nie zna, nawet nie widziała was może nigdy w życiu i nawet nie zna waszego imienia, a powie wam jakieś kompletnie wyssane z palca bzdury w najlepszym razie, a w najgorszym razie powie wam rzeczy, które faktycznie was czekają, ale tylko dlatego, że ona ma kontakt z demonami, które owszem są w stanie jej podpowiedzieć pewne rzeczy, ponieważ te demony same planują pewne rzeczy i te demony mogą jej powiedzieć, co one planują. A jeżeli ta pani wam przekaże to, co te demony dla was planują, to wiecie, co się dzieje? To to się spełnia, dlatego że wy, słuchając tej pani, przyjmujecie to do swojego życia. A czy ty myślisz, że ta pani ci pobłogosławi? Nie, nie. Te demony nie chcą cię błogosławić. Te demony nie powiedzą ci, że czeka cię zbawienie przez Jezusa Chrystusa, że czeka cię życie pełne miłości, światłości, obfitości, dobroci, miłości, bogactwa duchowego i finansowego i takiej, wiecie, prosperity na ziemi. Tego ci demony nie powiedzą. Demony ci mogą coś podpowiedzieć takiego, wiecie, kuszącego, ale one tak naprawdę powiedzą ci przekleństwo w tym wszystkim. A ty to przyjmiesz do swojego życia i co? I to się po prostu wypełni. I sobie pomyślisz, a wróżka miała rację, o, to trzeba pójść drugi raz i trzeba drugi raz ją zapytać. I co? I drugi raz cię przeklnie. I po co? Chodzisz po to, żeby cię po prostu tam przeklinała. Po to chodzisz i jeszcze za to płacisz. I oddalasz się od Boga.
I zbierasz po prostu na siebie te przekleństwa. Słuchajcie, unikajcie tego. Unikajcie chodzenia do tych wróżek, unikajcie czytania tych horoskopów. Unikajcie, kochani, pytania się kogoś o przyszłość, o jakieś takie rady dotyczące waszego życia w przyszłości. Zwłaszcza osób, które nie oddają chwały Bogu. Bo można się radzić co do pewnych decyzji, można się radzić człowieka, ale człowieka, który jest człowiekiem Bożym, który widzicie, że jest w stanie wam poradzić mądrze i po Bożemu, a nie kogoś, kto po prostu niekoniecznie ma wasze dobro na uwadze. A zatem, moi drodzy, dzisiaj w pierwszym odcinku mowa głównie o tym, aby nie chodzić do wróżek, nie czytać horoskopów, nie dawać się żadnym tutaj pokusom wstawiania tarotów, innych bredni, dupereli, takich tego typu brzydkich rzeczy. Po prostu módlcie się, jeżeli macie pokusę do tego, to módlcie się, żeby Pan Bóg dał wam wstręt. Ale sami przede wszystkim wy w sobie musicie rozbudzić ten wstręt. Musicie sobie uświadomić, jak bardzo to jest ohydne dla Boga, jak bardzo to Boga też rani, że wy wstawiacie jakieś duperele przed Bogiem, że wy wybieracie mądrość jakąś głupią, martwą, fałszywą, aniżeli mądrość Bożą, która jest prawdziwa, skuteczna, jest dla was dobra. Także wybierajcie Bożą mądrość. Jeżeli chcecie znać przyszłość waszą, co macie czynić, to zawsze pytajcie się Boga. Przecież zawsze możecie się zwrócić do Niego bezpośrednio. Przecież Jezus otworzył nam tą bramę do Boga i powiedział: przeze mnie wszystko, co prosicie, przeze mnie otrzymacie. Módlcie się. Módlcie się, kochani, a zatem módlcie się i pytajcie się Boga. I odrzućcie wszelkie horoskopy. Macie gazetę z horoskopami. Ja od razu taką stronę wydzieram i wyrzucam natychmiast. Jeżeli mi jakieś artykuły ciekawią w tym czasopiśmie, to może czasopismo sobie zostawię, żeby sobie przeczytać pewne artykuły, ale tą stronę z horoskopami od razu wyrzucam do śmieci. Nawet nie zaglądam na tą stronę, nie patrzę, żeby mnie tylko, broń Boże, nie pokusiło, żebym nie przeczytała, co tam jest napisane. Bo zobacz, przeczytasz i od razu ci to w duchu zapada. I to znaczy, że ten demon już ma na ciebie pętlę do zarzucenia. Już może ci to po prostu tą krzywdę wyrządzić. Strzeż się tego dla swojego dobra. Słuchajcie, prawa Boże są dane dla nas, aby nas chronić.
Nie są dane po to, żeby nas ubezwłasnowolnić albo zniewolić. Nie, nie. To prawo Boże, które mówi o tym, żeby nie ufać wróżbitom, jest po to, żeby nas uwolnić od takiego zniewolenia. Żebyśmy nie polegali na człowieku, żebyśmy polegali tylko i wyłącznie na Bogu, kochani. I o to Was proszę, żebyście zwrócili na to uwagę. I błogosławię Wam mocno w imieniu Jezusa Chrystusa.